Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z TTD i słuchajcie, dzisiaj opowiem wam o czymś bardzo ważnym. Będzie to takie info dla was przed kolejnym partem drugim, jeżeli chodzi o Clock Event Shop. I słuchajcie, to jest bardzo ważne, żeby nie odwalić, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Prócz tego zagramy tak, jak było w epizodzie 55 i dosłownie zagramy sobie na dezercie, czyli na pustyni, na hardzie. I sobie to przetestujemy, bo obiecałem wam, że w starym stylu zagramy, więc mamy medyka, mamy scientista i te postacie, które wyszły w 55 update'cie, czyli kamera heli, speaker helikopter oraz widzowie jetpack kamerka, także to będzie totalne cofnięcie widzowie do tyłu. Zostanie nam Toilet City tak naprawdę do zagrania, więc słuchajcie, wszystkie odcinki polecam sobie obejrzeć, bo jest to naprawdę potężnie, słuchajcie. Tak samo mamy już Ultimate'a, jak już pokazywałem, no oczywiście chciałbym Clockmana też, więc będę dalej zbierał, ale widzowie, o co mi chodzi? Generalnie w Event Passie jak macie tier 40, czyli Guardiana Clockmana zdobędziecie, no to nie jest koniec, bo będzie drugi part eventu i słuchajcie, najpewniej będzie to na następny weekend, tak mi się wydaje, więc uwaga, tier 40, macie 0 expa i już więcej tego expa nie możecie widzowie zdobyć, więc tutaj nie jest tak jak w innych grach, że ten exp wam zostaje na kolejny part i nagle jak wbije kolejny part, to wy jak odbierzecie tutaj expa, to wam się przeniesie. Nie przeniesie najpewniej, bo wygląda na to, że będzie 0 cały czas. Także widzowie, polecam po prostu dalej grać sobie event, wiadomo, możecie grać na luzie, tylko nie klikajcie pod żadnym pozorem, widzowie, nie klikajcie tutaj claima. Nigdy nie dawajcie claima. Jak macie już 40 tier, to widzowie nic nie claimujecie z tych misji, po prostu te misje zrobicie i na przykład zostaną wam na 3-5, 4-5, tak jak ja tutaj mam, tutaj też mam 4-5, pierwszą mam 5-5, to już będzie i tak ostatnia, ale zostawcie sobie, żebyście przypadkiem nie kliknęli zielonego przycisku claim, no bo wtedy po prostu odbierzecie expa i będziecie mieli nadal 0, także po prostu stracicie expa, a jak wleci part drugi, zrobicie te wszystkie misje, wypełnicie i nie odbierzecie, to jak na nowym parcie odbierzecie, to będziecie mieli mega szybko 50 tier może nawet, no nie wiem, szczerze tutaj tego expa jest dość dużo, no może nawet i 50, tak koło 50, więc naprawdę widzowie, mega uważać na to, po prostu misje niech się zrobią, nic nie claimujecie, gracie sobie dalej, widzowie, zarabiacie zegarki. I chciałem to powiedzieć, bo wiele osób może naprawdę, no o tym nie pomyśleć. Ja na przykład o tym nie myślałem i dopiero teraz wpadło mi to do głowy. W ogóle tak dużo grałem, że widzowie jak nigdy zrobiłem nawet questy. Te questy też powinny być zreworkowane i żeby było więcej gemów za jakieś fajniejsze questy. Nie wiem, czy też tak macie, no ale uważam, że naprawdę tutaj powinien być jakiś rework tych questów, bo one no prawie nic nie dają. To co najwyżej można sobie nazbierać na jakiegoś Santa TV, albo na jakiegoś taniego ziomeczka na Trading Plazie, okej, no ale nadal tak średnio, nie? No dla mnie to jest troszkę średnie. I teraz tak, jak zaczniemy? Zaczniemy sobie widzowie w starym stylu. Ja tutaj w starym stylu stawiałem TV Mana, ale oczywiście my gramy z update'u 55 postaciami, więc będzie tutaj speaker helikopter. No i słuchajcie, czy ten helikopterek da radę na początek? Raczej da radę. Mamy widzowie desert na hardzie, więc to nie jest wcale takie prościutkie. Poza tym, tym bardziej nie jest to proste, bo słuchajcie, mamy tutaj coś takiego jak Scientistę. Nie mamy Santa TV, Nie mamy, widzowie, Santa TV, bo generalnie do Santa TV był od świąt, więc to jest zupełnie takie już nowe TTD. Może nie najnowsze, ale już nowe, więc tutaj, widzowie, możemy postawić sobie Scientistę, tutaj jakiegoś kolejnego, no i tak mniej więcej, żeby zdobywali, żeby łapali na siebie stuny, co nie? Ale musimy uważać, bo lecą dalej tutaj ziomki, za bardzo nie możemy z tym nic niestety zrobić, ale postawimy kamera Helkę i ta Helka wypuści kameramena, który ma 200 HP i na początku bardzo dobrze nam tutaj pomoże. Dosłownie, widzowie, ja się czuję, jakbyśmy się mega cofnęli w czasie, totalnie w czasie, także widzowie, koniecznie zostawcie łapeczkę, bo to takie stare granie, totalnie stare granie, sobie obejrzymy jeszcze to na kamerce. Patrzcie, tak wygląda ta mapa. Kolejny, można powiedzieć, klocek, nie? Dosłownie taki najprostszy klocek, każdy by mógł takie TTD sobie ogarnąć szybciutko, taki klocek postawić, że tak powiem. No ale wiadomo, to, widzowie, miało swój unikalny klimat, to miało swoje takie, wiecie, oryginalny styl, no taka prawda. Jakby nie mówić na to, że to jest prosto zrobione, że to jest takie, wiecie, na kolanie niby niektórzy mówią, no ale tak naprawdę to miało klimacik, także to nie jest tak, że wszystko musi być niesamowicie piękne, takie, wiecie, mega dopicowane, to właśnie też nie zawsze o to chodzi. I tutaj mamy oczywiście też medyka. I tego medyka myślę, czy dać tutaj, przy speaker helikopterku chyba, wiecie, bo damy też tutaj jetpack kamerkę. Jetpack kamerka będzie nam tutaj pilnował, on będzie bił te strongest, czyli najmocniejsze Skibidi, bo on będzie bił naprawdę dużo. Pamiętam, że jak wyszedł właśnie ten jetpack kamerka, to bardzo dużo się go grało, bo on bardzo, no po prostu jakby miał ogromne obrażenia, nie? A to dawało nam dużo. Zwłaszcza, że wcześniej, widzowie, nie było tyle wyboru. Tak naprawdę tych wyborów prawie w ogóle nie było. Jeżeli chodzi o postacie w TTD, to było tak bardzo, no można powiedzieć, ograniczone, że ledwo co można było piknąć, co by było takiego bardzo wow, nie? Dlatego były takie schematy, które często się grało i często było tak nawet, że prawie, że ciągle grało się to samo. Oczywiście to było akurat gorsze, no bo lepiej jak jest teraz, że możemy sobie wybrać dużo rzeczy, że jest dużo takich buildów, że no naprawdę tych postaci jest coraz więcej, co sprawia, że naprawdę możemy fajnie powybierać sobie jakieś, wiecie, niesamowite robić tutaj strategie, zupełnie inne za każdym razem i to akurat mi się podoba, nie? Więc tutaj, widzowie, nowe TTD w tym wypadku totalnie wygrywa. No to jest oczywiste, bo po prostu możemy zrobić więcej, może być ciekawiej, no a jak może być ciekawiej, to wiadomo, że jest po prostu lepiej. I tutaj, widzowie, postawmy sobie medyka pomiędzy nimi, żeby po prostu sobie leczył. Także myślę, że jak tutaj będzie leczył naszego jetpacka, naszego speaker helikopterka, to całkiem dobrze nam tutaj to wyjdzie. No i powinniśmy sobie przejść ten desert na luzie. Nasi kamerameni, patrzcie, nawet tutaj podlatują. Przecież oni są tak nieustraszeni, bez kitu, to są takie ziomy potężne, że oni już wchodzą do respa, do Skibidi. Patrzcie, jak ten kamera heli oddaje w ogóle na desercie. No to wiadomo, kiedyś hard to taki w sumie normal chyba był.
Bo generalnie gramy harda i nie wiem, czy to było 30 wave'ów, czy 50. Powiem wam, że totalnie w tym momencie nie pamiętam, czy to było tyle, czy tyle. No zaraz się przekonamy tak naprawdę, czy to było, widzowie, właśnie 50 wave'ów, czy 30. No bo jednak tego normala tutaj nie ma, bo mamy tylko Insane'a, Nightmare'a, Easy i Harda. Więc byłoby, że Easy 25 wave'ów, później, nie wiem, 30 na hardzie i Insane i Nightmare 50. Jestem ciekaw, bo szczerze, to teraz jestem taki, wiecie, taki Pikachu, nie wiem, nie pamiętam tak szczerze, jak to tutaj dokładnie było. No zaraz się przekonamy. Nie będę, widzowie, wymyślał, nie będę tutaj gadał, no bo po prostu nie wiem, no to po co mam się wypowiadać. Zaraz się sami przekonamy, ile tych wave'ów będzie. Na pewno wiem jedno, że bardzo dobrze dobraliśmy sobie postacie, idealnie je ustawiliśmy, no bo nie ma co ukrywać, że jest to wszystko idealnie, ładnie poustawiane tak jak trzeba. Mamy już scientistów, którzy dają nam w miarę dużo pieniędzy, no tak naprawdę po 300 dolarków. Wiadomo, na czwartym poziomie taki Santa TV dałby o wiele więcej, no ale widzowie, my tutaj gramy starymi postaciami. Witam w update'cie epizod 70, chciałem powiedzieć, epizod 55, widzowie. Tak właśnie wyglądał epizod 55. Jetpack kamerka, speaker, jakiś helikopter, tutaj kameraman z kamera helki. Pamiętam, że jak kamera heli weszło, czyli jakby postać, która samonowała postacie, ten kamera helikopter, to każdy się jarał mega, no bo wiecie, to była chyba pierwsza taka postać, która dosłownie tworzyła inne postacie. Na mapkę wrzucała postacie swoje, które samonowała i to było takie mega wow. Pamiętam to, widzowie, jak dziś, że to naprawdę potężnie ludzie tutaj sobie chwalili i mówili, o, ale potężny kamera helikopter. No teraz to nie wiem, czy by ktoś powiedział, że ale potężny kamera helikopter. Wiadomo, on coś tutaj ma large cameramana za tysiaczka już wysłał, tutaj wyślę zaraz za 5000, będzie bił 500 ten large kamerka, także no nie mówię, że to jest jakieś złe, ale na te czasy, widzowie, taki Titan kamerka 15 tysięcy HP, który bije 2000, no wiadomo, szczerze, to nawet powiem wam, że porównując to z takim, słuchajcie, inżynierem, właśnie naszym Angina kameramenem, jak ja to mówię, naszym <laughs> inżynierem, widzowie, no to naprawdę nie ma wielkiej różnicy, bo inżynier ma 50 tysięcy HP na tym czołgu i bije 2000, a tutaj Titan kamerka też bije 2000, no ale wiadomo, 15 tysięcy ma, więc no dobra, może jest jakaś większa różnica, ale nadal tutaj moim zdaniem, no, mocno odstaje ten kamera heli, taka prawda. Znaczy, ten kamera heli, inżynier. Inżynier powinien mieć buffa, mówiąc krótko, to chciałem powiedzieć, żeby inżynier dostał, widzowie, buffa, bo moim zdaniem na to zasługuje, naprawdę, powinien dostać jakiegoś buffika. Dajmy więcej speaker helikopterków, bo aktualnie, widzowie, troszkę nas tutaj dojeżdżają. Dobra, jeszcze tutaj jednego damy tak obok medyka, żeby sobie stały te helikopterki obok medyka. Zrobimy medyka za 4000, wiadomo. Mamy, widzowie, też tego Titana kamerkę, który smaży tutaj laserkiem. No dawno go nie widziałem. Naprawdę, widzowie, dawno już nie widziałem takiego Titana kamerki, który leci sobie, widzowie, po tej pustyni. No niesamowite, naprawdę, mega przyjemne do zobaczenia, że wiecie, po takim czasie zobaczyć taką starą gierkę, taką typową starą gierkę w starym TTD dosłownie. No tutaj są mega wspomnienia. 4000, widzowie, mamy to. Zostało nam zrobić nawet kolejną Helkę, ale to za chwilę, więc tutaj, widzowie, raczej wydaje mi się, że wygraliśmy. Dobra, widzowie, za chwilkę się przekonamy, czy to będzie 30 wave'ów, czy 50. Jak 50, no to okej, fajnie. Mam wszystkich scientistów ulepszonych na maksa. Jak widać, gierka idzie, no, mega łatwo, mega gładko, mega łatwo, widzowie. Chciałem dwie rzeczy naraz powiedzieć, mega, mega dziwnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą mapę, o, mamy magnet toileta też na tym. Ej, bez kitu, dobra, to można nas w sumie pokonać, tak szczerze, bo magnet toilet, widzowie. Dobra, mamy go. Nie, ma 100 tysięcy HP jeszcze. Jak tu są magnet toilety, no to powiem wam, że wcale tak łatwo jednak nie będzie. Bez kitu, to wcale nie będzie takie proste, bo magnet toilety nam tutaj nieźle, wiecie, namieszają tak naprawdę. Dajmy na firsta. Lecimy, widzowie, mamy kamera helkę zrobioną? Mamy. To teraz tak, szybko kolejny jetpack kamera, żeby jak najwięcej, widzowie, tych obrażeń tutaj wkładać. Oczywiście speaker helikopter też się przyda, nie mówię, że nie. Także zróbmy jeszcze jednego. No i jakoś się udało wyratować, ale magnet toilet, widzowie, się pojawił. Ja się nie spodziewałem. Myślałem, że tutaj no będzie tak o wiele, wiele łatwiej. Też jest sprawa taka, że tu tak dużo toalet leci, jakaś ta mapa, nie wiem, tak zacina. Nie wiem, widzowie, ja totalnie tutaj chyba nie wina kompa, no bo komp dobry, no to wydaje mi się, że nie wiem, dziwne, tak jakoś zacina. No tak to mniej, nie? Na tej kamerce. Ale tyle tego idzie, bo po prostu chyba zawsze tak było z tą grą, że lagowała i zacinała w momencie, kiedy mega dużo tych toalet szło, a na tych pierwszych mapach, na tych pierwszych, widzowie, trybach, to naprawdę szło ich mega dużo tych toalet i to tak, wiecie, lagowało jak nie wiem, dlatego poszli w takie trudniejsze toalety, ale w mniejszej ilości i wiecie, to tak aż nie laguje tego wszystkiego, także to akurat był mega dobry ruch, pamiętam. No i generalnie, widzowie, jako taki staruch, który grał dosłownie od początku, pamiętacie, pierwszy odcinek, jak ktoś pamięta, no to, widzowie, możecie napisać, dosłownie był to odcinek, drugi to był, jak kupiłem, czekajcie, nie Camera Woman, kupiłem TV Woman za Robuxy, chyba 50 Robuxów czy ile? Ona mega tania była, tak samo Titan Kamerka, ale taki pierwszy odcinek to było, że nagrałem, że youtuber stworzył, znaczy zagrałem w grę youtubera, coś tam o Skibidi, coś takiego był ten tytuł. Jeszcze na kanale merezBlox, także, widzowie, totalnie, totalnie stare dzieje, nie? Chyba 7 miesięcy temu. Za chwilkę będzie już rok i ta gra nadal się potężnie trzyma, no bo tutaj nie można powiedzieć, że jakkolwiek ona upada. Mega się trzyma. Każdy event, tak szczerze, no są gorsze, lepsze, ale za każdym eventem coraz lepiej ta gra sobie radzi, także no jest to potężne. Nie można odmówić, że mają tutaj głowę do tego, jak to tworzyć, wiecie, że to jest po prostu dobrze tworzone. 30 wave'ik, widzowie, wydaje mi się, że Hard miał 30, bo pustynia, właśnie jak graliśmy pustynię, to ona miała chyba kiedyś tyle. Chyba że się mylę, zaraz zobaczymy. No naprawdę akurat teraz to jestem mega ciekaw, czy ja dobrze mówię, że to, widzowie, miało te 30 wave'ów, czy jednak 50. Zaraz zobaczymy. Na pewno grając tymi postaciami, co tutaj mam, tymi starymi, i tak dajemy radę na takim hardzie. I to nie jest jakieś niezwykłe, ale no i tak, widzowie, że one tak się wcale nie zepsuły w tym czasie, nie? Totalnie dajemy sobie radę takimi postaciami zagrać i też jest taki fun to play, bo zobaczcie, że ten Titan kamerka tutaj stoi elegancko, wszystko ładnie bije i zobaczcie też, że kiedyś, uwaga, nie wiem, czy ktoś zauważył, na pewno, no tutaj wiecie, spostrzegawczy ludzie zauważyli, że nad tutaj spawnerem Skibidi Toilet nie ma ile procent rozwaliliśmy. Nie było procentów, widzowie, nie pokazywało, ile mamy procent ukończenia mapy i po prostu trzeba było się tak troszkę domyślać. Ale to już później było wyczute, że jak się grało, to już się wiedziało, ile, widzowie, tego będzie, no więc mniej więcej tutaj jeszcze troszkę poczekamy. O, idzie boss toilet, dobra, to tu już bliżej jesteśmy. No bo kwestia jest taka, że tutaj bardzo dużo tych małych toalet wychodziło i to mi się wydaje, że to będzie 30 wave'ów tylko, wiecie? Jakoś mam takie wrażenie, a mogę się mylić, zaraz zobaczymy. Bo jakoś już nie pamiętam, to tak wiecie, przez mgłę się pamiętaj. Teraz znowu te zwykłe toalety, znowu boss toilety, czajcie, patrzcie, ile tego idzie. I to jest takie, to akurat było bez sensu, bo mega długo się grało tylko po to, żeby szło tego dużo i no i tak naprawdę nie wiem po co, nie? Tak sobie <laughs> pomyślałem teraz, że no jest tego dużo i w sumie nic z tego nie wynikało. No tak jak widzicie, mamy 30 wave'ów, także miałem tutaj, widzowie, dobrego nosa do tego. Mamy wygrany mecz, 400 expa, ciekawe, bo jest napisane, że tylko... A nie, to misję tylko robimy na Clock Evencie, dobra, to nieważne. Także widzowie, zagraliśmy starym tutaj buildem. Generalnie pamiętajcie o tych misjach, żeby ich nie odklikiwać, nie dawać claima. Dzięki za obejrzenie i widzowie, siemanko.